Jesteśmy w Parku Miejskim w Piasecznie, gdzie właśnie toczy się rodzinna gra miejska Stop Hejt! Odkryj Twoje supermoce. Dzisiejsza gra jest częścią projektu Akademia Rodziny realizowanego przez Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Piasecznie. W parkowych alejkach i przestrzeni miejskiej na graczy czekają niespodzianki i zadania do wykonania. To nie tylko przyjemność rozwiązywania zagadek i czas spędzony z rodziną. Zobaczmy, o co toczy się gra.
Celem i tematem przewodnim wydarzenia jest uświadomienie uczestnikom, w szczególności tym najmłodszym, przyczyn i konsekwencji hejtu i innych form agresji oraz, co ważne, przekazanie im narzędzi radzenia sobie w tych trudnych sytuacjach. Głównym bohaterem naszej gry są zatem tytułowe supermoce: empatia, odwaga, życzliwość, pogoda ducha, zaradność, opiekuńczość i uczciwość.
Gra Stop Hejt, Odkryj Twoje supermoce to gra, która pozwala dzieciom i rodzinom zmierzyć się z sytuacjami trudnymi społecznie. Konfrontujemy dzieci z sytuacjami, w których nie zawsze wiedzą, jak się zachować, w atmosferze super fajnej zabawy, gry terenowej, edukacyjnej. Pozwalamy im robić na żywo, tak żeby byli w stanie przepracować tego rodzaju sytuacje i zastanowić się, jak w takiej sytuacji reagować. Uczymy, jak być dobrym, uczymy pomagania i leczymy z hejtu.
Na tej grze miejskiej było fajnie.
Na, na tej grze miejskiej naprawdę nam się podobało i mam nadzie- mamy nadzieję, że będą jeszcze.
I będzie chyba podobać.
Jeśli chodzi o grę, to świetny pomysł. Naprawdę pogoda nam dopisała, gra rewelacyjna, zabawa dla całej rodziny, <laughs> bieganie po parku, po mieście.
W imieniu wszystkich pracowników Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Piasecznie, którzy współtworzą projekt Akademia Rodziny, chciałabym podziękować mieszkańcom gminy Piaseczno, którzy tak licznie przybyli na dzisiejszą grę miejską. Pogoda dziś nam dopisała, możemy się cieszyć pięknym słońcem i piękną piaseczyńską jesienią.